One, two, three.
Cześć mordki, z tej strony Kaluch, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto, tym razem Grand Theft Auto z modami, moi drodzy, wreszcie doczekaliśmy się porządnej piłkarskiej modyfikacji, przynajmniej takiej, której da się kopać piłkę. Witam was Franklin. Razem z nim zaprezentuję wam dzisiejszą modyfikację, mianowicie soccer albo football mod, jak kto woli. Jesteśmy na boisku, który, które jest oczywiście dołączone do moda i zobaczcie, no są trybuny, są ludzie, którzy tutaj sobie skaczą i można wreszcie kopać piłkę, zobaczcie. I ja wam dzisiaj tę modyfikację zaprezentuję. Jeśli odcineczek wam się spodoba, możecie przybić łapeczkę w górę, a my bierzemy się do prezentacji. Okej, tak więc moi drodzy, wystarczy kliknąć klawisz U, aby zespawnować sobie piłkę. Jak widzicie, ja tutaj przez przypadek za dużo razy sobie kliknąłem U i tych piłek mamy naprawdę dużo. Jak możecie zobaczyć, prowadzenie piłki całkiem jest ciekawe. Oczywiście bierzmy pod uwagę, że to G T A i że ta modyfikacja może nie jest perfekcyjna, ale jest na pewno fajna i można się fajnie pobawić. Oczywiście link w opisie do niej, moi drodzy. I jak uderzyć piłkę? Już wam wszystko pokazuję. Otóż, jeśli chcemy kopnąć piłkę lekko, musimy kliknąć lewy przycisk myszy i zobaczycie animację, która tutaj występuje. Tylko się ustawię w stronę bramki przynajmniej. Uwaga. Bęk. Jak widzicie, troszkę jest to y, tak na, na sposób G T A zrobione, ale mimo tego naprawdę się jaram, bo można fajne mecze teraz organizować i chcę taki mecz zorganizować w przygodach Timiego z jego nowymi znajomymi już niedługo. A jeśli chcemy kopnąć mocno piłkę, klikamy prawy przycisk myszy i w tym momencie Franklin aż przekopał piłkę poza boisko. Oczywiście możemy też robić inne rzeczy, jak na przykład ślizg. Zobaczcie, idziecie sobie z piłką, klikacie G i w tym <laughs> momencie Franklin robi taki prymitywny wślizg. Oczywiście modyfikacja jest cały czas update'owana z tego co widzę, ponieważ dzisiaj rano na przykład wyszedł update dodający do gry właśnie bramki, że jeśli uderzymy w ten czerwony punkt, który tutaj jest, zresztą zaraz postaram się w niego uderzyć. Okej, zespawnujmy sobie piłę. No nie, to był za mocny strzał, Franklin, muszę się trochę oddalić. Jak widzicie, mam nadzieję, że autor wprowadzi jakieś możliwości grania meczów niedługo, jakichś oponentów, przeciwników. No czemu to nie weszło? Teraz powinienem trafić. Teraz wejdzie, uwaga. A, jeszcze jestem za daleko. No widzicie, no nie jest to zbyt proste, aczkolwiek fajnie się pobawić i w dzisiejszym odcinku właśnie tak się będziemy bawić. O, teraz, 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 no czemu to nie wpadło? To powinno wpaść. Jak widzicie, nie jest to zbyt proste trafić w ten punkt, chociaż, o kurde, teraz było blisko. No nic, w każdym razie zaraz na pewno trafię i zaraz wam pokażę. Po prostu dostajemy pięćset dolarów za każdy strzelony gol, tak więc to jest opłacalny biznes w sumie. Yy, można na tym nieźle zarobić, okej, no nie. O! No muszę chyba być troszkę dalej. Dobra, jeszcze co chciałbym wam pokazać. Jest możliwość również oprócz robienia wślizgów, kiedy przytrzymamy klawisz N, to nasz Franklin będzie, nie wiem, podbijał sobie piłkę, jak widzicie, tak podbił sobie piłkę i ją dośrodkował, można powiedzieć. Chyba na tym to polega. I jeszcze klikając Y mamy kolejną kombinację, po prostu jakieś takie podbicie piłki do góry. Nie wiem, o co to chodzi za bardzo, ale no w każdym razie to też Póki co jest dodane bez animacji, więc nie do końca możemy określić, co to za trik dokładnie. Ale spróbujmy jeszcze uderzyć fajnie w tą bramkę. Wow, będzie słupek, zobaczcie. Chociaż no jak widzicie, ta piłka też się zachowuje trochę dziwnie. Według mnie powinna się bardziej odbijać, większy kozioł powinien być, ale mimo wszystko no nie jest źle, moi drodzy. Naprawdę czekam, aż autor modyfikacji doda możliwość grania meczów, a jeśli nie, to po prostu sam to zorganizuję w przygodach Timiego po raz w kolejnym oczywiście odcinku. A teraz trzeba się cieszyć, że w ogóle ktoś zajął się tym tematem, ponieważ tego mi bardzo brakowało. Były różne zamienniki, coś pokroju Rocket League, ale nigdy nie można było kopnąć piłki w G T A. W tym momencie już taka możliwość istnieje, tak więc bardzo się cieszę. Teraz będzie gol. No nie, no to był gol, kurczę. To znaczy, no był gol, tylko nie, nie trafiłem centralnie w ten środek. O, był crossbar, widzieliście to? Czyli stoimy w dobrej odległości, można robić crossbar challenge nawet. Zaraz zresztą spróbujemy to zrobić. Moi drodzy, pytanie, co się stanie, jak ja... W sumie nie testowałem tego, co się stanie, jak ja zaczepię bramkarza. Zobaczcie, on stoi w rękawiczkach. O, będzie bitwa, dobra, no to idziemy jeszcze po drugiego i zakończymy ten pojedynek. Czy ja mogę na przykład biec z piłką? Mogę oczywiście biec z piłką, także okej. No jak widzicie, trochę się to wszystko baguje, mimo wszystko jaram się. Jaram się naprawdę, że można wreszcie grać. Wow, ten znokautowany od początku. No dobra, ten tutaj próbuje się bić ze mną, ale nie ma takiego bicia, mordo. Mod umożliwia nam jeszcze jedną rzecz, mianowicie dodawanie losowych bramek tam, gdzie po prostu mamy na to ochotę, na przykład na ulicy. W tym momencie dodałem tutaj, możemy ją łatwo usunąć klawiszem, oczywiście, który jest do tego przypisany, także no po prostu możemy tworzyć sobie boiska po prostu gdzie chcemy, gdziekolwiek chcemy. Zaprezentuję to wam mniej więcej, tak żeby wam zobrazować, jak to wygląda. Na przykład tutaj możemy sobie zrobić turniej, na przykład zobaczcie, w takim kanale miejskim, gdzie płynie woda. Możemy oczywiście zorganizować jakiś meczyk, zrobić sobie dwie bramki i grać. Co jest? Co jest? Czy wy to widzicie? Czemu się zespawnował jakiś samochód dziwny? Nie mam pojęcia, co się w tym momencie stało. Szybka zmiana t-shirtu, szybka zmiana otoczenia i spróbujmy sobie trafić na przykład do kosza tą piłą. Może nam się uda, kurczę, fajnie by było, jakbyśmy poskillowali trochę. Jak widzicie, niestety mamy tylko dwie możliwości yy, wybrania siły naszego kopniaka, taka mocna i taka totalnie słaba, tak więc no będzie na pewno ciężko, ale spróbować można, no można się pobawić na pewno z tą modyfikacją i szczerze mówiąc przed odcinkiem długo się bawiłem i próbowałem trafić do kosza. Oczywiście nie jest to zbyt proste, ale raz mi się udało i może mam nadzieję, że to powtórzę. Trzeba po prostu dobrze obliczyć. Uuu, widzieliście to? To już był trikos, to już był trikos. Kliknę sobie y. Aha, jeszcze nie robiłem wśliziorów dużo, można wślizgi robić. O Jezu, na asfalcie to na pewno musiało boleć. I jeszcze jeden wślizg. Zniszczysz sobie kolana, stary, nie rób tak, nie rób tak, bo będziesz miał całe koran, kolana pozdzierane. Mordki, zróbmy hardkorowy crossbar challenge. Postawmy tutaj bramkę.
I postarajmy się z tego wieżowca tutaj dokopać. To może być niemałe wyzwanie, ale kurczę, dla chcącego nic trudnego. Wystarczy po prostu dobrze trafić. No, no shit, Sherlock Kaluch, ale okej. Pytanie, czy ja sobie z tej strony tę bramkę postawiłem, czy jak? Dobra, na razie po prostu strzelimy. To będzie strzał taki, żeby zobaczyć i obadać całą sytuację. Tak więc kilka piłek sobie zespawnujmy, uderzmy w tą stronę i uderzmy w tą stronę. I teraz ja postaram się śledzić, a nie, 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 w ten sposób, dobra. Tylko leci, zobaczcie, leci, spada jedna piłka, spada druga. Wydaje mi się, że ta jest bliżej trafienia w poprzeczkę. Wow, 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 coś mi się to baguje teraz. Czemu ta piła się zatrzymała w powietrzu? Zatrzymała się jakoś dziwnie, ale wiem przynajmniej, w którą stronę mam kopać, żeby trafić. Dobra, w tą. Raz, dwa, trzy. Okej, i trzy nam wystarczą póki co. Szybko zlećmy na dół i sprawdźmy, która zleci, czy któraś trafi w poprzeczkę. No to by był hardcore masakryczny. Czy leci teraz jakaś nasza piła? Nie wiem, czemu piłki zatrzymują się w jednym miejscu. Zobaczcie, zatrzymują się te piły. Nie mam pojęcia dlaczego. W takim razie szybko zmieniamy budynek i spróbujemy tutaj, tutaj to zrobić. Myślę, że teraz może nam się udać. O nie, tylko muszę to przekopać, to nie będzie zbyt proste. Okej, poleciała. Czy ja mogę tak sprawdzić z góry tutaj? O, gdzie ta nasza bramka jest? Kurczę, za daleko kopnąłem, zdecydowanie. Bramka jest chyba wcześniej ustawiona. Uwaga, bęk, bęk i szybko map editor, map editor wyłączamy. Wow, lecą, jedna tu, jedna tu, a bramkę mamy tutaj. No niestety, przydałoby się bramkę postawić trochę dalej. Dobra, zróbmy to w takim razie. Szybko postawimy bramkę w tym miejscu i może nam się uda teraz to trafić. Uwaga, o, dobra, to jest odpowiednie miejsce, mi się wydaje. I zrobimy taki hardkorowy crossbar challenge za chwilę. Tylko muszę się wdrapać na górę, nawet nie będziecie mieli cięcia, po prostu zobaczycie. Jak się nam uda, to będzie pięknie. Uwaga, spawnujemy sobie piłki. Bęk, bęk, map editor i moi drodzy, patrzymy. Patrzymy, gdzie jest cień. Leci, tu jedna. <gasps> Jak blisko, nie wierzę, jak blisko było. No dobra, czyli jesteśmy już blisko. Trzeba troszeczkę bliżej podejść, tak minimalnie, centymetr. Tylko ja nie pamiętam, kurczę, w którym miejscu ja to kopałem, ale no dobra. Uwaga, bęk. Bęk, bęk, trzy piłki, moi drodzy, teraz powinno się udać, teraz musi się udać, uwaga. Jedna, druga i trzecia, no niestety. To nie jest takie proste, jak się wydaje. Bęk, bęk, bęk i ostatnia nie, już nie zdążymy, dobra, szybko, szybko leci piła, leci piła, wow, blisko było, tamta gdzieś, wow, tamtą przekopaliśmy w ogóle, no nic, moi drodzy, to jest zbyt ciężkie, może w przygodach Timiego się pobawimy, ale to by było chyba na tyle dzisiejszej modyfikacji, bardzo fajnej modyfikacji, modyfikacji, na którą czekałem naprawdę długo, wreszcie ktoś zrobił coś takiego. Jeśli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Ja się z wami żegnam, dzięki, trzymajcie się, do następnego odcinka, który będzie za dwa dni. Pawatki.